Zjadł 6,5 tysiąca kalorii przed wyjściem na scenę. W tym filmiku zobaczycie dzień ładowania oraz dokładnie 6 posiłków, jak to wyglądało dzień przed startem. Dzień rozpoczynamy proteinową owsianką, oczywiście na smaka banan i dwa jajeczka, a do tego troszeczkę cynamonu. Drugi posiłeczek to klasyka, czyli filecik z ryżem, do tego troszeczkę oliwy i dżem bodajże wiśniowy. Trzeci posiłeczek mógłbym jeść codziennie, jest to przepyszny kleik ryżowy z dżemem i masełkiem. Czwarty meal to już klasyka, czyli filet z kurczakiem i banan na smaka. Piąty posiłeczek znowu bardzo mocno węglowodanowy, tym razem kleik z dżemem i odżywką białkową bez dodatku masła. Ale za to szósty posiłeczek to jest owsianka właśnie z masłem orzechowym. Mamy go aż 100 gramów. Do tego jeszcze wleciały lody Marletto 1000 kalorii.